Witam, tu Rafał. Dzisiaj zajmiemy się wymianą filtra kabinowego w Golfie 6. To zaczynamy. Oczywiście w każdym filtrze, jak tutaj widzimy też nawet, są instrukcje montażu, jak to po kolei, co porozkręcać, co zdjąć, co odkręcić, co wysunąć, ale postaramy się pokazać. Filtr znajduje się <clears throat> tutaj na dole, pod nogami. Możemy sobie zrobić więcej miejsca, odsunąć fotel kierowcy. O, i tutaj mamy takie coś, śrubka. Narzędzia, jakie nam będą potrzebne, to taki zwykły płaski śrubokręcik. Ściągamy całe to poszycie, śmiało można ciągnąć, nic się nie uszkodzi. No i tu siedzi nasz filtr kabinowy. Przesuwamy tu. O, proszę, i sam wyszedł. Skoczył, wyciągamy. Widzimy, że już trochę syfu miał. Ok. Jedziemy z nim na szrot. Bierzemy nowy. O, nowy tak wygląda ładnie. Oczywiście zwracamy uwagę na kierunek wlotu powietrza. W tym wypadku filtr ma swoją bryłę, także on inaczej nam nie będzie pasował. O i tak samo go śmiało wpychamy do samego końca. Klapkę w odwrotnej kolejności. Tutaj filtr, jak zauważycie, ma otwory na tą klapkę. Tu musi wejść. O. I przesuwamy do samego końca. O. No i tutaj założyć osłonę z powrotem. No i wysprzątać, odkurzyć te śmieci.
Mamy osłonę założoną. Jeszcze koreczek ten, śrubkę przykręcamy. O, wszystko ładnie, pięknie. No i bierzemy się za odkurzanie. Wszystko ładnie kurzyć. Śmieci. Co nam naleciały z filtra. O. No i elegancko. No i kończymy. Pozdrawiam.